Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na dzisiejszym spotkaniu. Chciałbym opowiedzieć dzisiaj Państwu o naszym wyjeździe do Bułgarii, obozie rekreacyjnym dla aktywnych. Ogólnie też opowiedzieć o naszych obozach. A ja nazywam się Artur Adamus, bo się nie przedstawiłem. Reprezentuję Akademię Sportu i Turystyki EWART z Wadowic. Zajmujemy się organizacją obozów, kolonii, wycieczek, zielonych szkół. A dzisiaj, tak jak już wspomniałem, chciałbym opowiedzieć o wyjeździe naszym do Bułgarii. Jest to obóz rekreacyjny dla aktywnych. W sumie organizujemy już obozy i kolonie od 11 lat. Każdy kolejny nasz wyjazd staramy się przygotować lepiej niż poprzedni. Na pierwszy nasz obóz w 2011 roku pojechało 15 osób, natomiast w 2021 w wakacje było już 6 wyjazdów i 300 osób. Stawiamy na autorskie programy wyjazdów, bezpieczeństwo uczestników, komfort zakwaterowania i przejazdu, aktywny i atrakcyjny program oraz zaangażowaną i jedyną w swoim rodzaju kadrę wychowawców i opiekunów. Teraz chciałbym przejść na naszą stronę, żeby Państwu pokazać, jak to będzie wyglądało. Dobrze, jesteśmy na naszej stronie. Wchodzimy sobie na www.asitewart.pl, schodzimy niżej, mamy naszą ofertę, obozy i kolonie. Klikamy i tutaj od razu mamy pobierz umowę uczestnictwa obozów i kolonii. Jak zapisać dzieci na obóz? Na stronie obozów, jeżeli Państwo klikniecie w obóz, na samym dole jest formularz zapisu dzieci. Zapisujemy dzieci poprzez formularz. Następnie wpłacamy zaliczkę w kwocie 500 zł na obóz i dostaniecie Państwo informację zwrotną o potwierdzeniu zapisu dzieci z naszego sekretariatu. Następnie klikamy umowę uczestnictwa, klikamy, trzeba ją wypełnić, zrobić zdjęcie lub zeskanować i wysłać do nas na maila. Następnie na 21 dni przed obozem Wpłacamy drugą część kwoty, no i tak wygląda pokrótce zapis dzieci na obóz. No i mamy tutaj 8 różnych kierunków wyjazdów zaplanowanych na ten rok. Myślę, drodzy Państwo, że te 8 kierunków wyjazdów, bo mamy Bułgarię, mamy Grecję, mamy Włochy, 2 turnusy, mamy Grzybowo, 2 turnusy, Jastrzębią Górę, Hiszpanię, Chorwację, Niechorze. To są wyjazdy tak naprawdę przygotowywane przez ostatnie 10 lat, dlatego że z obozu na obóz, z roku na rok po prostu pracowaliśmy na tym, żeby wyeliminować wszelkie błędy, znaleźć bardziej atrakcyjne miejsca, bardziej atrakcyjne hotele, jeżeli chodzi o program, tak samo znaleźć i wypracować, wymyślić lepsze programy, znaleźć lepszą kadrę i nie waham się tego powiedzieć, myślę, że wakacje 2022 będą dla nas takim rokiem przełomowym pod względem organizacji i ta organizacja będzie stała na najwyższym możliwym poziomie. No nie boję się tego powiedzieć, tak będzie. Więc można, myślę, spokojnie sobie usiąść z dzieckiem, przeanalizować każdy program, każde miejsce i wybrać obóz, który odpowiada zainteresowaniom Państwa dziecka. A można także pojechać z dzieckiem, jeżeli ktoś chciałby. Wtedy my zajmujemy się dziećmi przez cały dzień, a rodzic ma wakacje. Dobrze, no to wchodzimy sobie w naszą Bułgarię, o której będziemy dzisiaj rozmawiać. W Bułgarii już oczywiście byliśmy, w Słonecznym Brzegu z dziećmi i oczywiście było bardzo fajnie, ale teraz będzie jeszcze lepiej ze względu na miejsce, na hotel, w którym będziemy. To właśnie jest widok z pokoju hotelowego, gdzieś mniej więcej 100 metrów do morza, może 150, oczywiście z basenem. Obóz przeznaczony jest dla dzieci i młodzieży od 9 do 18 lat, które chcą spędzić te wakacje w sposób wyjątkowy, z mnóstwem ciekawych zajęć i atrakcji, które z pewnością będą się podobały uczestnikom wyjazdu. A wszystko to pod okiem doświadczonych i uwielbianych przez uczestników trenerów i opiekunów. Dopilnują oni, aby każdy wspominał ten wypoczynek najlepiej, jak tylko się da, a wszystko po to, aby stworzyć niepowtarzalną atmosferę wyjazdu, tak aby każdy uczestnik przeżył najlepsze wakacje w życiu. I ważna informacja, przy zgłoszeniu uczestnika do końca lutego wycieczka fakultatywna Pirackie Party, czyli rejs statkiem, będzie gratis. Zniżka w kwocie 100 zł dla uczestników, którzy realizowali wypoczynek z nami w 2021, rodzeństw, uczniów Ewartu oraz osób, które wpłacą zaliczkę do końca lutego.
Bułgaria, Słoneczny Brzeg, zakwaterowanie w hotelu Koloseum, 4 gwiazdki, all inclusive, czyli oczywiście wszystko i napoje, i jedzenie, i wszystko, co jest w hotelu, jest dla naszych dzieci dostępne. W hotelu jest restauracja, lobby, bar, bar przy basenie, tawerna, Wi-Fi, safe, kantor, siłownia, sauny, sklepy. A w pokoju mamy klimatyzację, TV, telefon, Wi-Fi, lodówkę, suszarkę do włosów, balkon z widokiem na morze, mam nadzieję, i czteroosobowe pokoje, wyżywienie 3 posiłki dziennie, pełne wyżywienie all inclusive, light, śniadanie, obiad, kolacja w formie bufetu, przekąska i cały dzienny dostęp do napoi bezalkoholowych. Sport i rekreacja, oczywiście basen do naszej dyspozycji, parasole, leżaki przy basenie. Około 50 metrów od hotelu jest plaża. I program pobytu. Wycieczka do Nesebera, starożytny Neseber, wycieczka autokarem do słynnego, malowniczego, położonego na półwyspie zabytkowego Neseberu, wpisanego na listę UNESCO, to będzie z przewodnikiem. Wycieczka, plażowanie, kąpiele w morzu, konkursy, dyskoteki, zajęcia rekreacyjno-sportowe na plaży i w ośrodku, przywitanie z morzem, pierwszy spacer po okolicy, rozeznanie terenu. Będziemy bardzo dużo też chodzić na różnego rodzaju wycieczki. Team time, integracja uczestników, gry i zabawy ruchowe, pływanie, zajęcia na basenie hotelowym, gry i zabawy oraz nauka i doskonalenie wybranych stylów pływackich, rozgrywki sportowe o puchar kierownika kampu, siatkówka plażowa, turniej trójek, to realizujemy na plaży, Retro Games, czyli legendarne gry towarzyskie, wieczór talentów, wybór Miss i Mistera Kolonii, aktywne plażowanie, kąpiele w morzu, nocna kąpiel w morzu, konkursy, piknik o zachodzie słońca, niespodzianka przygotowana przez organizatora, której nie mogę zdradzić, poszukiwacze skarbów, atrakcje wodne. Uczestnik wybiera dwie atrakcje z trzech dostępnych i realizuje je. Banan, szybka łódź motorowa, platforma, materac wodny. Uczestnicy otrzymują koszulki, w których będziemy brali udział we wszelkiego rodzaju wycieczkach. Tutaj macie Państwo z naszej strony bezpośrednio przekierowanie na stronę na Facebooku Akademia Sportu i Turystyki. Warto polubić naszą stronę, dlatego że tutaj zamieszczamy wszelkie aktualności, sprawy aktualne związane z obozami. Także na tej stronie będą dostępne relacje z naszego obozu naszych obozów i też obozu do Bułgarii. Codziennie wieczorem będziemy zamieszczali krótką relację z każdego dnia, czyli co robiliśmy, jak to wyglądało, zdjęcia, filmy, więc rodzic będzie mógł sobie kliknąć wieczorem i zobaczyć, jak dzieci spędzają czas na obozie. I też tutaj na tej stronie będziemy robili sondę, czyli dzieci, uczestnicy naszych obozów wybiorą sobie kolory koszulek na ten rok, więc warto polubić stronę i będziecie Państwo na bieżąco ze wszystkim. Następnie mamy zajęcia do wyboru, piłka nożna, siatkówka, nauka pływania. Następnie mamy wycieczki fakultatywne, bardzo fajne i ciekawe, warto je rozważyć. Aquapark wodny, największy park rozrywki Słonecznego Brzegu, Jeep Safari i pirackie party. Zachęcam do przeanalizowania i do przeczytania tego dokładnie z dziećmi. Następnie mamy już na samym dole formularz zgłoszeniowy, czyli to, o czym mówiłem, zgłaszamy dzieci poprzez formularz, wpisujemy wiek dziecka i wybrane zajęcia dodatkowe i fakultatywne, plus oczywiście inne rzeczy. I można też wpisać rozmiar dziecka, żebyśmy mogli przygotować odpowiednie koszulki. I następnie mamy na samej górze, wracamy, taką zakładkę jak dla rodziców, ważne informacje. I tutaj zamieszczamy wszelkie pytania, jakie Państwo kierujecie do nas, do sekretariatu, do naszej pani sekretarki. I na przykład ubezpieczenie kosztów rezygnacji z podróży. I jest tutaj, jest możliwość zawarcia ubezpieczenia od rezygnacji z podróży po wpłaceniu środków i bezpośrednie przekierowanie do ubezpieczyciela, który realizuje takie ubezpieczenie. Jeżeli ktoś się boi, że może jego dziecko, nie wiem, w ostatniej chwili zachorować, albo nie wiem, jeżeli będzie jeszcze wirus w wakacje, a mam nadzieję, że już nie będzie, to można się ubezpieczyć. Koszt takiego ubezpieczenia mniej więcej około 80 zł przy kwocie, jaką się wpłaca, 2,5 tysiąca za obóz. Następnie pierwsze wyjazdy kolonijne dziecka, czy mogę pojechać na obóz z dzieckiem, samodzielność dziecka, najczęściej zadawane pytania. Tutaj mamy wszelkie odpowiedzi. I bon turystyczny jest ważny w tym roku do końca września 2022, więc można jeszcze z niego skorzystać w te wakacje. I opinie rodziców, dzieci, które były z nami na wypoczynku, realizowały z nami wypoczynek, czy w tamtym roku, czy w poprzednich latach. Warto, myślę, zajrzeć do tych opinii, bo są naprawdę bardzo fajne i z góry za nie, znaczy z góry, dziękuję za nie bardzo i prosimy o odważne pisanie nowych opinii, jeżeli tylko macie Państwo taką potrzebę. Dziękuję. Myślę, że chyba wszystko, co najważniejsze, powiedziałem. Myślę, że przepis na udany i super obóz jest taki według mnie i tak to robimy odkąd pamiętam, że wiele czynników tak naprawdę składa się na udany wyjazd. To przede wszystkim, myślę, miejsce, hotel, transport, to są wychowawcy dobrze dobrani, to jest taka umiejętność stworzenia fajnej atmosfery na takim wyjeździe i to wszystko, tego jest trochę dużo, wpływa na ostateczny jakby sukces, czy bardziej zadowolenie naszych uczestników i to udaje nam się realizować w ostatnich latach, a myślę, że w tym roku też będzie super i wszyscy będą zadowoleni. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia, mam nadzieję. Dziękuję.